Ewangelia Świętego Jana, 21 rozdział. Ciąg, Ciąg dalszy. Potem ukazał się znowu Jezus uczniom nad Morzem Tyberiackim, a ukazał się tak: Byli razem Szymon, Piotr i Tomasz, zwany bliźniakiem. I Natanael z kany galilejskiej, i synowie Zebedeusza i dwaj inni z uczniów jego. Powiedział do nich Szymon Piotr: Idę łowić ryby. Rzekli mu, pójdźmy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A kiedy już było rano, stanął Jezus na brzegu, a uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. Rzekł im więc Jezus, dzieci, macie co do zjedzenia? Odpowiedzieli mu nie. A on im rzekł, zapuśćcie. Sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zapuścili więc i nie mogli jej już wyciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Wtedy ów uczeń, który gumiował Jezus, rzekł Piotrowi: Pan jest! Szymon Piotr, więc usłyszawszy, że pan jest przypasał się szatą był bowiem nagi i rzucił się w morze. Drugi zaś uczniowie przybyli w łodzi, bo byli niedaleko od lądu mniej więcej na 200 łokci ciągnąc sieć z rybami. A gdy wyszli na ląd, ujrzeli rozniecone ognisko i rybę położoną na nim i chleb. Rzekł im Jezus, przynieście kilka ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął sieć na ląd. Pełną wielkich ryb, których było 153, a chociaż ich było tyle, nie podarła się sieć. Rzekł im Jezus, pójdźcie i spożywajcie. A żaden z uczniów nie śmiał go pytać: Kto ty jesteś? Bo wiedzieli, że to Pan. A Jezus zbliżył się, wziął chleb i dał im podobnie i rybę. Trzeci to już raz ukazał się Jezus uczniom swoim po wzbudzeniu zmartwych. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra, Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie więcej niż ci. Rzekł mu, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Rzeczę Mu, „Paś owieczki moje. Rzekł Mu znowu po raz drugi. Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie. Rzeczę Mu tak, Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Rzekł mu, „Paś owieczki moje. Życzę mu po raz trzeci, Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie. Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Miłujesz mnie. I odpowiedział mu panie: Panie, ty wszystko wiesz, ty wiesz, że cię miłuję. Życzę mu pan Jezus. Paść owieczki moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci. Gdy byłeś młodszy, sam się przepasywałeś i chodziłeś dokąd chciałeś. Lecz gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a kto inny, cię przepasze i prowadzi dokąd nie chcesz. A to powiedział, Dając znać, jaką śmiercią uwielbi Boga. I powiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. A Piotr obróciwszy się, ujrzał idącego za sobą ucznia, którego miował Jezus, a który przy wieczerzy wsparł się o piersi Jezusa i zapytał: Panie, któż jest ten, co cię wyda? A Piotr rzekł, widząc go, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym, Rzeczę mu Jezus. A gdybym zechciał, aby ten. Pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? Ty chodź za mną. Więc rozeszła się wśród braci ta wieść, że ów uczeń nie umrze. Wszakże Jezus nie powiedział, że nie umrze, lecz a gdybym chciał, aby ten pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? A to właśnie jest uczeń, którego składa świadectwo o tych rzeczach i to napisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Wiele też innych rzeczy dokonał Jezus, którego, które gdyby miały być spisane, jedno. Na po drugiej nie mam, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by należało napisać Amen. Szymon, syn Jonasza, człowiek, który naprawdę jest wybranym przez Boga, bo był uczniem Jana Chrzciciela, który głosił, że nadchodzi Mesjasz i w dodatku, jak Jezus wysłany przez pana Boga, ojca, aby przyjął chrzest bezgrzeszny, chrzest upamiętania przez Jana, nie pomyślał, co robię, ale był posłuszny i przyjął chrzest w wodzie. To jednak było dla świadectwa, dla Jana, aby zrozumiał, że on jest tym, który ma przyjść i dlatego. Tak jak mu powiedział i objawił Bóg, że kogo zobaczysz, na, na którego schodzi Duch Święty i wstąpi i będzie był na nim, On jest Mesjaszem, Synem Boga. I jak przyjął chrzest Jezus przez Jana Chrzciciela, wtedy otworzyły się niebiosa, zostały usłyszały głos Ojca, to jest Syn mój umiłowany, którego w którym mam upadł upodobanie, bo znowuż był posłuszny w mojej woli, aby przyjął bezgrzeszny chrzest upamiętania. I wtedy Duch Święty w postaci głębicy wstąpił z nieba, usiadł na nim i Jan powiedział, Jan Chrzciciel powiedział, że on jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. I jeden z uczni Jana Chrzyciela był Andrzej. Brat e, Piotra, Szymona, i którego zaprosił i powiedział, chodź, bo znaleźliśmy Mesjasza. I Piotr przybliżył się, Szymon, syn Jonasza, przybliżył się. Ty będziesz nazwanym Piotrem, ja na tej skale zbuduję mój kościół, czyli on był przeznaczony przed założeniem świata przez Jezusa Chrystusa, by był posłanym przez Jezus Boga, aby stał się owieczką i aby był Jezus pasterzem. Piotr nie był łatwy, był trudnym człowiekiem, był rybakiem, był prostakiem i uczynił wiele przekroczeń wobec Jezusa Chrystusa, jak głosił Jezus na łodzi Piotra, w, tam gdzie wszyscy y, łowili przez całą noc ryby, i rano Jezus powiedział: wypłyń znowu z łodzią, aby łowić ryby, powiedział Pan Piotrowi. I Piotr powiedział: Nie ma to logiki. Całą noc łowiliśmy. I nic nie zł złapiliśmy i teraz w południe mam złowić ryby, ale idzie dalej. Ale według Twojego słowa popłynę. Wypłynął i wypełnił y łodzi, łódź swoją rybami. I nie tylko swoją łódź, ale y łodzi wypełniły się jego towarzyszy. I wtedy zrozumieli, że on jest synem Boga żywego. I powiedzieli, pójdziemy za Tobą porzucili wszystko i poszli za Nim. I znowuż nie był owieczką pastwiska Jezusa. Kiedyś, jak Pan zaprorokował o końcu Jego i powiedział złapią mnie, zabiją mnie, ale z tego dnia zmartwychwstanę. A Piotr powiedział Szymon, biada Tobie, żeby Cię zabili. Ty jesteś Mesjaszem. Zmiłuj się nad sobą, ale Jezus Chrystus odpowiedział mu: idź precz, szatanie, bo nie myślisz to, co Boże, ale to, co ludzkie. Jego zamysł nie był w niebie jeszcze, ale był to ziemskie. Myśli jego i rozum jego nie był zgodnie z wolą Boga, ale zgodnie z logiką i sprawiedliwością ludzką. I sprawiedliwość ludzka jest jak splugawiona, zabrudzona szata. Ale i później też, jak złapali Jezusa Chrystusa. Przed złapaniem Pan powiedział, że dzisiaj mnie złapią i dzisiaj zgorzycie się, dzisiaj porzucicie mnie, bo jest godzina ciemności i Piotr Szymon powiedział, że wszyscy Cię porzucą, ja nigdy. I Pan powiedział, Ty, który Ty to mówisz, będzie to wieczór, noc i Ty przed za. Zapijaniem koguta zaprzesz się trzy razy. Mnie. I Szymon powiedział nie. Ale jak go złapali, i tam gdzie go męczyli, wobec trzema y, sług, nie tylko zaparł się, że zna Chrystusa, ale i zaprzysięgł się że nigdy go nie znałem. I w tamtej chwili zapił kogut i zobaczył na Jezusa, odbiegł i, i płakał gorzko. Ale jak, się, ale jak został wzbudzony Jezus z martwych, którego, pierwszego, którego spotkał, był Piotr, bo... Pomimo Jego uczynków, Jezus Chrystus wybrał Go nie dla Jego zdolności i możliwości, ale dla Jego serca, bo wiedział przed założeniem świata, że Jego serce będzie według serca Bożego. I na koniec stanie się owieczką jego pastwiska, ale teraz musi go uczynić Jezus Chrystus takim. Został wzbudzony z martwych i dał rozkaz. Idźcie do Galilei, tam się spotkam z wami. Pościg, uczniowie. I znowu Szymon, syn Jonasza, tam w wiosce, na plaży przypomniał sobie o łowieniu ryb. I zamiast czekać na Jezusa, aby się z nim spotkał, powiedział: Idę łowić ryby. I znowuż zamysł ziemski, mądrość ziemska, nie Boża, nie z góry, z logiką ziemską. I nie tylko poszedł, ale i pociągnął za sobą siedmiu uczni. I wszyscy poszli łowić ryby. I całą noc nic nie złowili. Doświadczeni rybacy. Znali sprawy e, z morza, ale nie złowili ani jednej ryby. Jak e, z samego rana, jak już naszło rano, załamani, stanął Jezus na brzegu i zawołał ich. Macie coś do zjedzenia? I odpowiedział: Nie, nic, nie złowiliśmy nic. I kontynuuje. Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Jan, dlatego bo był naprawdę owieczką pastwiska Pana, bo miłuje Chrystusa z całego serca duszy i mocy. Od początku mówi, to jest Pan. Ma poróżnienie. Ma wizję. Piotr słyszy to i jak zobaczył, że złapali ryby, Wpełniły się sieci rybami, przepasał się koszulą, bo był nagi i rzucił się w morze. Z pewnością, że on jest Jezusem. Jak tam dotarł, pozostali uczniowie przyby, przypłynęli łodzią i patrzą się na Pana. Wiedzieli, że to jest Pan, ale nie mieli odwagi się zapytać. I Pan powiedział: weź, dajcie mi te ryby. Te ryby. I pierwsza cecha, którą miał Szymon, Piotr, gorliwy, gorliwy był. Pierwszy rzucił się w morze, aby spotkać się z Panem. Pierwszy, jak mówi, dajcie mi ryby, przyniósł ryby. I było 153 dużych ryb. I teraz byli uczniowie i nikt się nie odzywał. Jezus. I mówi, usiądźcie i jedźcie. Miał rybę upieczoną i chleb. I dał im, zjedli wszyscy. I to był trzeci raz, jak Jezus ukazał się swoim uczniom po zmartwychwstaniu. I od tego momentu zaczyna się dzieło Jezusa Chrystusa, aby zmienił Szymona, syna Jonasza, w człowieka, który będzie owieczką pastwiska Pana. I pyta się go: Szymonie, synu Jonasza, miłujesz mnie bardziej niż to wszystko? I teraz otwieram nawias. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Chcesz, aby ci nie brakowało nic w twoim życiu? Staraj się przybliżać do Pana, aby Cię zmieniał w owieczkę jego pastwiska, tak jak dokładnie Szymona, syna Jonasza. Miłujesz mnie więcej niż to wszystko więcej od łodzi, od ryb, od swoich braci więcej od wszystkich. Ty miłujesz mnie. I pytanie się tyczy ty, nas wszystkich. Po pierwsze, chcesz, aby był Pan Twoim pasterzem i aby Ci niczego nie brakowało? Chcesz, aby Pan był Twoim pasterzem i abyś mieszkał pod osłoną Najwyższego? I abyś był w bezpieczeństwie? Chcesz tego? I pytanie jest: Szymonie, synu Jonasza, miłujesz mnie bardziej od wszystkiego w Twoim życiu? Od wszystkiego. Szymon mówi tak, ale z tego co widać, Pan nie jest pewny tego. I każde jedne pytanie wzrasta miłość Boga Ojca w Jego sercu, aby. Odeszła miłość ziemska, która nie ma nic, nie ma żadnego znaczenia, bo to jest uczuciowa, nie ma żadnej mocy, nie przymienia człowieka, i aby ja ją y, zmienił na miłość Boga Ojca, która jest wylewana do serca ludzkiego przez. Miłość Bożą, która z trzema pytaniami, aby był zmieniony Szymon, syn Jonasza, pod jednym warunkiem, aby się przemienił Szymon, syn Jonasza, z gorliwego człowieka w owieczkę pastwiska Pana. Miłujesz mnie bardziej niż to wszystko. I dzisiaj powtarzam, nasz Pan Jezus Chrystus pyta się nas, Wszystkich, którzy dzisiaj słuchamy Słowo Boże. I Szymon powiedział: Ty wiesz, panie, że cię miłuję. I wchodzi miłość Boga Ojca do serca. I wtedy będziesz mógł paść moje baranki małe. Jak mnie miłujesz ponad wszystko. Ale nie zakończa się na tym. Jest następne pytanie: Szymonie, synu Jonasza, miłujesz mnie. Naprawdę mnie miłujesz. I znowuż jest wylewana z serca Boga Ojca do serca Szymona i odpowiada, Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Jak mnie miłujesz, wtedy paś moje dorosłe owiec, owce. Naprzód paś moje małe baranki i teraz sprowadź Moje dorosłe owce. I trzeci raz. Pyta z tym samym pytaniem i trochę innym. Szymonie, synu Jonasza, miłujesz mnie. Jesteś moim przyjacielem. Bo Chrystus co mówi? Od tego momentu, jak mnie miłujecie z miłością Boga Ojca, nie będę was nazywał moimi sługami, będziesz. Moim przyjacielem. Chcesz być przyjacielem Jezusa Chrystusa, ale abyś stał się przyjacielem Jezusa Chrystusa, musisz się do niego przybliżyć. On się będzie przybliżał, będziesz go słyszał i będzie cię wysłuchiwał. Jak robisz, co mu się podoba, Chrystus będzie ci robił to, co ci się podoba. Jak robisz, co chce Chrystus, wtedy Chrystus będzie ci wykonywał, co chcesz. I jak wykonujesz, co pragnie Chrystus? Chrystus Ci będzie wykonywał o to, co Go prosisz. Chcesz być moim przyjacielem, pyta się Go. I Piotr zasmucił się, mówi: Jestem Twoim przyjacielem, wiesz o tym. I teraz się stało. Tymi trzema pytaniami miłością Boga Ojca, która została wylana do Jego serca. Teraz się to stało. I teraz zakańcza swoje posłannictwo. Paść moje owie, owce. Teraz karm moje owce, które mają potrzebę. Ale słuchaj, teraz warunek Jest też warunek, gdzie tylko jak miłujesz Chrystusa, możesz ją przyjąć. Możesz je przyjąć. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Cię Szymonie, synu Jonasza, jak byłeś młodszy, opasywałeś się i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ja jednak ci mówię, że jak się ze starzejesz, będziesz wyciągał swoje ręce, a inni cię zwiążą i będą Cię prowadzić dokąd nie chcesz. I zaprorokował o śmierci Jego w Jego starości. Zaprorokował Jezus Chrystus sposób, przez który Piotr wychwali imię Chrystusowe i poprzez swoją śmierć. I musi Piotr powiedzieć Amen. I przyjął to. I jak przyjął to, teraz mówi o tym wnioskując. Teraz możesz pójść za mną. Teraz idź za mną. Owieczki moje będą słuchać mojego głosu, idą za mną, ja je prowadzę i są w bezpieczeństwie zupełnie. Teraz idź za mną. Teraz jesteś owieczką mojego pastwiska, ale jest jedno niebezpieczeństwo. Bardzo poważne niebezpieczeństwo. Może przestać być owieczką mojego pastwiska. Patrzy się obok ciebie na Jana, który też za nim szedł i mówi do Pana. A Panie, co z nim się stanie? Co z nim zrobisz? E? To jest niebezpieczeństwo. Co ci obchodzi, co z je zrobię z Janem? Ty za mną idź. Nie patrz się na prawo i na lewo. Nie będziesz osądzał, nie będziesz skazywał, nie będziesz przyrównywał. Będziesz szedł za mną. Nie będziesz myślał i rozmyślał, co się stanie z tamtym, co się zrobi z tamtym, co się stanie wcześniej. Będziesz szedł za mną. Będziesz szedł po śladach moich, abyś stał się owieczką mojego paspiska i byś był w zupełnym bezpieczeństwie. Piotr powiedział Amen. Pół za Tobą. I wiecie, gdzie go poprowadziło to? Do piętra Świąt Zielonych, święta Zielonych Świąt. Razem z braćmi i siostrami, którzy trwali w obietnicy pozostańcie w Jerozolimie i ja Wyślę Ducha Świętego, moc Ducha Świętego, obietnicę Ojca. I jak przyjdzie Duch Święty, przyjmiecie moc i wyznacie mnie, gdziekolwiek się znajdziecie, z całego swego serca. Poszedł i poprowadził Piotra do piętra w Dni Zielonych Świąt. Dziesięć dni modlitwy, i wznienacka powstał nagle z nieba. Szum, jakby bijącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli, i ukazały się im języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić. Dlatego, że się wypełnili wszyscy Duchem Świętym, zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. I to jest jedyny znak. Daria, daru ojca, chrztu w Duchu Świętym i w ogniu. Mówią na obce języki i w dodatku głośno. I Wszyscy słyszeli i powiedzieli, co to się stało. Upili się chyba tam na górze, na tym piętrze. I wyszedł wtedy Piotr, pełny Ducha Świętego, owieczka pastwiska Pana już wtedy i uczynił pierwsze kazanie i uwierzyło trzy tysiące ludzi i przyjęli chrzest i został stworzony kościół chrystusowy dom Boga żywego filar i podparcie prawdy i to jest nic innego jak Matka wszystkich nas Kościół Chrystusowi. Dlatego Apostoł Paweł później mówi: Naśladowcami moimi, bądźcie tak jak ja Chrystusa. I to jest nasze posłannictwo, abyśmy byli naśladowcami pierwszego apostolskiego Kościoła. Co mówili, będziemy mówić. Co robili, będziemy robić. Nie będziemy robić mniej albo więcej. Cała Ewangelia. Będziesz wkładał do swego serca przez Ducha Świętego do naszych ust i będziemy mówili to samo, to co mówili wtedy. I tak jak żyli, wtedy będziemy żyli z taką samą praktyką. Co robili, będziemy robić. Ani nie będziemy dodawać, ani ujmować. Bo wtedy Pan będzie naszym pastorem, i wtedy niczego nam nie będzie brakować, i wtedy dobroć i łaska nie porzuci nas, i wtedy będziemy mieszkać pod cieniem za panu, pana zastępów. I będziemy bezpieczni. I na koniec, tak jak żyli, będziemy żyli my. Takie same myślenie, takie same słowo, taka sama praktyka, taki sam zamysł. I w ciele zewnętrzny wygląd. Kobiety z ubraniem pobożnym, z mądrością, mężowie błogosławieni, święci w obecności Boga z zewnętrznym wyglądem według porządliwości ciała, porządliwości oczu Boga i ich pogląd, przykazanie Boże. I wtedy oryginalni dzieci Boże, oryginalni oryginalne owieczki Pana, nie tylko nie będzie ich, im brakowało czegoś, ale Pan zawsze będzie im pasterzem, ich pasterzem. Amen. I zaśpiewajmy pieśń.